Witam w kolejnym filmiku. Nie wiem, co z sobą teraz począć, chyba pójdę na jakieś zakupy sobie już coś potrzebnego załatwię. Bo generalnie myślałam, że może zwolni się jakiś termin. Ja miałam po prostu badanie bardziej rano i na 13 kinezyterapię. Taką po dłuższej przerwie, jeszcze taką kontrolną, <laughs> powiedzmy bardziej, ale generalnie nic się nie zwolniło. W sensie myślałam, że się może jakiś zwolni, że ktoś odwoła i że nie będę musiała czekać na 2 godziny przerwy. Tutaj akurat za bardzo nic nie ma, tylko sklepy. Mogłabym podjechać do Rewy na plażę, ale trochę się boję, że się z kolei spóźnię. Niestety z terapią, tak jak z innymi rzeczami mogę się spóźnić, to z tą terapią to po prostu mi czas terapii odpada, nie? Także średnio. Ale też z kolei 2 godziny zakupów też nie dla mnie, nie wiem, może zaryzykuję z tą Rewą. Jest generalnie już blisko, więc w sumie, ale to by było takie trochę na zasadzie tylko przejechać się, nie wiem, 20 minut może. W zasadzie chyba tylko poczekać na kolejny autobus i wrócić. Ale też trochę ryzyko, nie wiem. Jest dosyć taki, powiem tak, pogoda jest bardzo zmienna. W piątek było, jak byliśmy, było strasznie mroźnie i w ogóle, ale jakoś tak różne rzeczy sobie zaplanowaliśmy, część budynku i tak dalej. W sobotę było lepiej. Wczoraj z kolei jak byliśmy, to było tak różnie, ale tak w sumie nie aż tak zimno, przyjemnie. <laughs> Nawet do tego stopnia, że już myślałam, że się biorę buty wiosenne. Dobrze, że ubrałam takie przejściowe, bo jest jakoś tak dosyć mniej przyjemnie, że tak powiem. No, a w Rewie teren otwarty, to tam to w ogóle. Tam to <laughs> miejsce, tam potrafi być ogromne ochłodzenie, nawet gdy jest bardzo ciepło na przykład. Tak to było w Gdyni. Więc wydaje mi się, że tam może mnie nieźle, że tak powiem, wywiać. No nie wiem, zaraz zobaczę. Jeżeli przyjdzie mi jakoś szybko autobus, to znaczy, że to jest znak. Jak będę musiała długo czekać, to sobie oczywiście odpuszczę. A przychodzę z kolejnym odcinkiem, tak pogadałam, pogadałam, pomarudziłam. Z kolejnym odcinkiem, jeżeli chodzi o tę nową serię. Tam mikroprzerwa była, powiedzmy weekendowo, ale porobię troszeczkę jakichś może odcinków na zapas, to może już jakoś tak zabezpieczę kwestię przerwy. Trzy zapachy marki Birkholz. Nie wiem, czy to już wymawiam. Mianowicie zapach, ja może nie pomieszała, Luxury, Dark Amber oraz Berlin Soul. Mówię, że nie pomyliła, ponieważ jest kilka chyba Berlinów, żebym też nie pomieszała tego wszystkiego. Ja styczność z tą marką miałam nie aż tak dużą, w sumie może z tymi zapachami trzema to chyba 6 zapachów poznałam. Mogę powiedzieć, że Ta marka jest taka nie do końca w moich klimatach, w sensie nie do końca są to takie moje typy zapachowe, chociaż jeden zapach zdecydowanie chcę poznać. I dobrze pamiętam po przeglądnięciu nut i też pewnej opinii od kolegi, który to sprawdzał. O, ja już prawie jestem przy ulicy głównej, głównej, powiedzmy tutaj hałaśliwej, więc zaraz mnie może być słabo słychać. Powiem tak, jeżeli chodzi o kwestię właśnie tego zapachu, co mówiłam, to Rzym. Rzym mnie bardzo ciekawi. Kolega wspominał taką ciekawą, trochę może leśną wersję Essence Suave, jak dobrze mawiam, z Matiere, czyli taki efekt kakao, powiedzmy kakao, czekolada, kadzidło, las, także tamten zapach bardzo lubię i parametrowo super. Tu jeszcze dodano taki właśnie aspekt przełamania go tej czekolady kadzidlaności właśnie motywem drzew, lasu. Mogę powiedzieć tyle, że Essence Suave Matiere, już kiedyś wspominałam, to jest taka silniejsza wersja Mystic Incense de Marchand Venice, czyli połączenie pięknego takiego kakao, czekolady z kadzidłem, bardzo takie kontemplacyjne, ale właśnie w Matiere lepsze parametrowo. A ja mam autobus, także odezwę się później. Jednak nie poszłam na autobus do Rewy, bo mnie właśnie oświeciło w trakcie. Po pierwsze, że muszę pewną rzecz kupić, obiecałam Berkowi, że podejdę. Że ona już jest trochę mniej pilna, ale tutaj mam akurat możliwość to zahaczyć i że jest szansa, że będzie. Więc ciężko to utrafić. Natomiast druga sprawa, to mnie oświeciło, że przecież ja się na to badanie spóźniłam. Spóźniłam się 15 minut i zapomniałam, że już przez to <laughs> ja już nie mam 2 godzin, tylko w zasadzie trochę ponad półtorej tak naprawdę, bo tam się trochę to wszystko jeszcze zeszło. Także to już nie jest taki czas, żebym ja to wszystko tak sobie fajnie zaplanowała, biorąc pod uwagę, że stąd nawet nie mam bezpośredniego do Rewy, tylko muszę mikro czymś podjechać, że tak powiem, i dopiero potem. Dosyć dobre połączenie, ale tak naprawdę zielone, ale tak naprawdę trochę ryzyko. A zapachy, od którego się zaczęło, jeżeli chodzi o Birkholz, wracając, Portofino, Portret of Portofino, ten zapach mam w postaci flakonu. Poznałam też, że to pomieszała chyba Venice i Florence, jeżeli chodzi o tę markę, i Portofino mi się podoba. To jest taki trochę eliksir z Pampeluny, troszkę się opowiadałam. Natomiast jeżeli chodzi o te dwa pozostałe, to jeden w klimatach trochę Erby Pury Kirka, drugi w klimatach Mansery, także nie do końca moje. Ja bym powiedziała trochę inaczej. Nie tyle nie do końca moje, co raczej w zasadzie nie moje. A zwłaszcza ten Erba Pura Kirka to nie, ale nawet ten z Mansery, znaczy jakby Ten jeszcze nie jest taki zły, ale to nie są moje klimaty. Takich klimatów jest zbyt dużo. Portofino ma ładne, nieodświeżaczowe, szlachetne cytrusy, trochę w taki sposób dosyć gęsty i taki właśnie potrafi budzić skojarzenia z Pampelune. Natomiast wracając do tych trzech, takie pierwsze wrażenie, właśnie zasadnicza część tego filmiku, chociaż trochę wspomnę przez pozostałych, także takie krótkie, zwięzłe omówienia w sumie sześciu, ale tak naprawdę nie pamiętam, który był który, w sensie czy Venice, czy to był ten w stylu Erba Pura Kirke, czy ten w stylu Mancera, czy ten Florence, ale to pewnie po nutach można bardzo łatwo ocenić, który po prostu ma taki nuty bardziej tropikalne, to w stylu ten Erba Pura Kirke, ten w stylu Mancera, to jakieś takie klimaty, nie wiem, róża, wanilia i tak dalej. Ja je poznałam próbkowo, ponieważ ja nie spodziewałam się po tych zapachach, że to będą zapachy dla mnie. W przypadku Portofino już zdecydowanie bardziej. Rome mnie ciekawi po tych opisach kolegi, także będę mieć na uwadze. Natomiast Luxury Dark Amber i Berlin Soul. Mogę powiedzieć, że zacznijmy może od Berlin Soul. To jest zapach w zasadzie czysto agarowy. Ja agaru nie lubię. Ten jest taki nawet dosyć, dosyć. Jest przede wszystkim takim dosyć świeżym agarem, raczej nieproblematycznym. Raczej nie jakimś przyciężkawym, nie jakoś mocno przebrodzonym, chociaż lekki motyw, taki trochę animalistyczny jest, ale jest takim dosyć świeżym agarowcem. Jeżeli chodzi o Luxury, jest taki klimat trochę łazienkowy, trochę prysznicowy, trochę w stylu jakichś tam szamponów, żeli pod prysznic. Mówię w stylu dlatego, że ja akurat używam takich kosmetyków pod prysznic, które nie są, że tak powiem, tak typowo w stylu tych takich częstych zapachów szamponów czy żeli, dlatego że to są jakieś na przykład takie marki, przykładowo, nie wiem, ten szampon wspominam, ten Rituals, czyli on jest po prostu o tym zapachu, co też ta woda do ciała, więc one są po prostu już jakieś takie bardziej ukierunkowane, ale faktycznie jest coś takiego jak taki nurt, że tak powiem, szamponowo-żelowy, takie po prostu jakieś takie kwiatowo-owocowo-kosmetyczne klimaty. Muszę teraz poczekać chwilkę. Natomiast po prostu ja akurat nie wybieram takie, natomiast to jest jednak częste. Ja nawet powiem szczerze, w takich, jeżeli chodzi o drogeryjne szampony, żele, to ja kiedyś używałam jeden, <laughs> że tak powiem namiętnie, ale to też nie był jakiś taki typowy, jak te inne do siebie podobne. Mam wrażenie, że dużo często w tych szamponach, że jakieś tropikalne owoce i tak dalej. Tu jakby nie poszło w taką stronę, ale jakoś takie skojarzenia są, mówię o tym Luxury. Potem jest coś takiego trochę męskawego, trochę słodszego i potem trochę takiego mydlanego. Trochę już to już idzie w taką stronę, która mi mniej pasuje.
Natomiast do pewnego momentu to był taki dosyć bezpieczny zapach. Natomiast jeżeli chodzi o Dark Amber, a w ogóle co świadczy, że jest ewidentnie zimniej niż wczoraj. Wczoraj chodziliśmy, byłam bez rękawiczek, chodziliśmy długo i nie odczułam czegoś takiego, żeby mi ręce zamarzały. Teraz już chwilę ponagrywałam bez rękawiczki, już mi zamarza dłoń. Jeżeli chodzi o Dark Amber, ja nie wiem, jakie tam są do końca docelowo, właśnie tak omawiam te zapachy bez, że tak powiem, sprawdzania, zaglądania w nuty. Powiem tak, na pewno nie jest to ciemny zapach, na pewno nie jest to ambrowy zapach dla mnie, tak typowo. Bardziej styl Mancer, Montale, styl Intense Cafe, Ristretto, Mancera Rose Vanille generalnie, ale bardziej bym powiedziała, że to idzie w stronę mocniej wyczuwalnej kawy. Natomiast ta różaność i taki klimat pozostaje, ale może jest dosyć uciętą wanilią i taką kawą, która nabiera głębi, także lepiej. Myślę, że chcesz robić takie klimaty, to może bardzo podejść Birkholz Dark Amber i osobiście powiem, że wypada lepiej. W sensie ten bym mogła sobie troszeczkę poużywać, a tamte jednak nie do końca. Chociaż miałam Ristretto na przykład. Dwa pozostałe są dla mnie bardziej różano-waniliowe niż kawa, choćby kawa Intense Cafe, cafe w nazwie. Bardziej to Ristretto kawowo dało, ale jednak róża potrafiła bardziej się wybijać, a i też kwestia taka, że mam wrażenie, nie do końca było, że chyba właśnie jakoś tak w bliskiej odległości na przykład kawa była mocniej wyczuwalna chyba nadgarstkowo czy przedramiennie, a w użyciu globalnym jakoś bardziej ta róża, nie wiem, generalnie jakoś ta kawa się rozmywała. A jako ja dotarłam do takiego mniej znanego centrum handlowego w Gdyni, że tutaj trzeba było ponagrywać, tu jest przynajmniej cieplej. Ale ja zwykle wykorzystuję czas, jak gdzieś idę, jadę, także faktycznie.